Drop that fucking ass.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ninja, a dzisiaj powracamy do karaibskich, pirackich klimatów Assassin's Creed cztery Black Flag. W ostatnim odcinku udaliśmy się do fortu, gdzie musieliśmy odzyskać nasze skradzione dokumenty, jak i również staraliśmy się odzyskać e, cukier dla naszego przyjaciela, ale nie za bardzo nam wyszło z tym cukrem. Mimo wszystko nie obraził się nas jakoś tam specjalnie, ponieważ stwierdził, że i tak będzie miał dość zysku z innych towarów, które przywiózł do Hawany, a my sami musimy udać się w końcu do pana gubernatora szanow- szanownego, panie Volpe, jak mniemam, dokładnie tak się rozpoczyna ta misja, i znaczy nazywa się ta misja i właśnie ją teraz rozpoczynamy, czyli w skrócie musimy oszukać pana gubernatora, że to jednak niby my jesteśmy tym asasynem, który miał tutaj dotrzeć, no i odebrać naszą nagrodę. Tak więc zapraszam was.
Buenos dias. Mister Duncan Walpole of England to see the governor.
Dobry?
I believe he is expecting me.
Też na to liczę.
Entre, por favor.
A, por favor. Dobra, no to idziemy. No, zrobiło się tutaj dość przyjemnie.
¿Ese es el hombre? El... ¿Cómo lo llamabas?
Uu.
¿Asesino? Sí, Duncan Walpole.
Tak, jestem asasynem. <laughs>
No me gusta que los extranjeros se paseen por nuestra ciudad. No me fío de ellos.
Mm.
Cállate. El gobernador tiene invitados. Todos franceses e ingleses.
No dobra.
Le suponía un aspecto.
No, forteca pana gubernatora wygląda całkiem nieźle. Ja się skupiłem troszkę na całym dialogu, bo był dość interesujący. No właśnie, byłem na miesiące na morzu, więc troszeczkę dajcie mi, wiecie co, wyrozumienia. Eee, któż to taki?
Good morning, sir. Would I be correct in thinking you are Duncan Walpole?
I am indeed.
Thought as much.
Zgadza się.
Woodes Rogers. A pleasure.
The same.
Miło.
I must say, my wife has a terrible eye for description.
I'm sorry.
Tak?
My wife. You met her some years ago at the Percy's Masquerade Ball.
Ah, quite.
Chyba mu się zrobiło ciepło w tym momencie.
She called you devilishly handsome. Obviously a lie to stoke my jealousy. <laughs> Julien, our guest of honor has arrived, Mister Duncan Walpole.
<laughs> Ja pierdzielę, no to ma farta.
Julien Ducasse.
Uuu.
I hope you're convinced that our order is an honest one.
Chyba jakaś gruba szyja.
I have no love for assassins, but even less for liars.
I have not come to disappoint.
Up for a bit of sport, Duncan? The old man isn't ready just yet.
Z przyjemnością postrzelamy.
Dobra, jakiś mały tutorial zapewne.
You've got my two best pairs of matched pistols, Duncan, so handle them with care.
Okej, zastrzel cel.
If I had eight, I'd treat each as my own son.
Dawać mi to.
Pull off a few shots if you like, get a feel for
No nieźle. Zmienili tutaj nieco system.
I once fought beside a man carrying nine on his chest.
Wcześniej cholerka nie mieliśmy aż takiej możliwości strzelania swobodnego.
They were a boon in battle, but hindered his ability to swim.
Podoba mi się, kurczę, rewelacja. Brakowało mi tego właśnie na przykład w Assassin's Creedzie trójce.
Sadly.
No wszystko, no przeładowanie swoiste będzie oczywiście trwało.
Quite.
Jak na te czasy to było
Good kick, yes?
I long for the day where one firearm carries four bullets, and not the opposite.
normalka. I z tym każdy walczył. No słuchajcie, możemy też y, strzelać błyskawicznie, jeżeli tylko strzelamy z F, to błyskawicznie od razu on strzela, y, automatycznie namierzając cel, więc no, jest to naprawdę duży plus.
I have a friend in England you may like to meet. James Puckle. He's working on something extraordinary.
Magnifique!
Moment, ale ja chyba już wszystkich ustrzeliłem. Czemu nie przechodzi mi do dalszej jakiejś sekwencji? Zastrzel cele. Dobra. Przeszło?
All right.
Mały bóg.
Here's a simple challenge. Try to strike every target before this hourglass empties.
Tak. Okej. Nie wydaje mi się, żeby to było zbyt jakoś skomplikowane.
Remember, hit every target within the allotted time.
Tak. No to dawaj. A, cholera. Nie ma tak łatwo. Fuck! Szybciej! Rób tego reloadinga! Czas mi ucieka! Eee! Fuck! Nie chciałem nacisnąć E, żeby skończył to ładować. Ups.
Rotten luck. All right.
No to okej, spróbujmy jeszcze raz może w takim razie.
Here's a simple challenge. Try to strike every target before this hourglass empties.
Wiem, że proste wyzwanie i tak dalej, tylko nie miałem przeładowane na maksa, więc temu to trwało troszeczkę za długo, ale nie wydaje mi się, żeby to już było teraz jakimś większym problemem to wyzwanie.
Remember, hit every target within the allotted time.
Prawda, nie powinno sprawiać większego problemu. Dobra, mamy już trzy, mamy już cztery, mamy już pięć. Dobra, co jest? U. Chyba kliknąłem niechcąco na kolejną scenę.
Where are your wristblades?
Nieważne.
I've never seen an assassin so ill-equipped.
Oglądajcie. Tu jest moje ukryte ostrze, proszę, jakie ładne.
Ah, damaged sadly beyond all repair.
Uh-huh.
<laughs> Ale ściema. <laughs> Sam je wypierdzielił od razu.
Have your choice.
Dostaniemy nowiutkie, świeżutkie?
Where did you find all these?
No.
I did not find them. I took them. These are souvenirs.
Okej. Pamiątki.
Two blades, as is the custom, oui?
Custom, aye.
Duncan, will you indulge us with a demonstration of your technique?
Z przyjemnością.
Well,
Nie ma zielonego problemu.
We must. We put together a training course in anticipation of your arrival. It would be a shame to leave here without seeing you in action.
yes, of course. Well, I mean, if there is time, I would gladly, uh,
Show you what I know.
Here, you see, the situation is well suited to your skills.
Have a go.
Okej, no dobra.
A blade in a crowd is always the simplest. Nothing grandiose, just quick and clean.
Więc w jaki sposób tutaj mam? Dobra. Chyba nie wygląda to na specjalnie skomplikowane.
Show us another technique.
Czyli po prostu musimy podchodzić i załatwiać.
Quite ingenious to use bales of hay for cover, don't you think?
Dokonywać różnych zabójstw na tych manekinach. Dobra. Okej, no to wejdźmy na przykład tutaj do, do tego wozu. No i dziabnijmy jednego.
God, that's the spirit.
Elegancko.
Secrecy.
<laughs>
The advantage of surprise cannot be overstated.
Tak, dyskrecja. Zwłaszcza, że w ogóle nie jestem asasynem, ale jak widać dobrze mi idzie udawanie.
The assassins have trained you well, Duncan. You chose a perfect time to leave them behind.
Bardzo dobrze mnie wyszkolili.
At great risk, I imagine. Betraying the assassins is never good for one's health.
Jestem wdzięczny mistrzowi Al-Mualimowi.
Well, neither is drinking liquor, but I am drawn to its dangers all the same. And what is your business here, sir? Are you an associate of the governor's, or a pending acquaintance like myself?
Guns, blades, cannons, grenados. Anything that may kill a man, I am happy to provide.
Uuu.
A smuggler of sorts.
To ja składam zamówienie.
And how is your wife these days, Captain Rogers? Is she, uh, here, in Havana?
I trust she's well, but I wouldn't know. I've been in Madagascar some fourteen months hunting pirates. It took some work to dislodge the criminals there, but we managed it. In future, I hope to use these same tactics throughout the West Indies.
And how did you deal with their kind?
Very simply, most pirates are as ignorant as apes. I merely offered them a choice: take a pardon and return to England penniless but free men, or be hanged by the neck until dead.
Oh. I imagine Nassau would be your next target.
Very astute, Duncan, indeed.
Best of luck with that.
Dobra. No i chyba dotarliśmy sobie na miły taras z panem gubernatorem.
Grandmaster Torres! Mister Duncan Walpole has arrived.
Tu jestem! Przywiozłem to, co chcesz!
See. You were expected one week ago.
Apologies, Governor. My ship was set upon by pirates. We were scuttled. I arrived only yesterday.
Unfortunate. Forgive my caution, but were you able to salvage from these pirates the items you promised?
Tak się składa, że mam to wszystko.
Uh, yes, sir, I was.
Proszę. A może powiesz mi w końcu, co to jest, bo, bo ja, ja nie wiem.
Increíble. Assassins have more resources than I had imagined, but Not nearly enough to deter us.
Fragment Edenu jakiś dziwny?
It is a pleasure to meet you at last, Duncan.
Kto wie?
You are most welcome. Come, gentlemen, we have much to discuss.
Okej. No to przechodzimy chyba do sedna całej gierki. W zasadzie zaraz się dowiemy może, o co będzie chodzić w Black Flag, bo jaki jest główny motyw przewodni. Bo na razie to jeszcze niewiele wiemy.
Convened at last, and in such continental company. England, France, Spain, citizens of sad and corrupted empires. But you are Templars now, the secret true legislature of the world.
Nie! Nie będę żadnym templariuszem! Won mi stąd!
Please, hold out your hand.
Won! Nie, nie chcę, nie chcę żadnych jakichś pierścionków won! Idźcie mi w cholerę z tym!
Mark and remember our purpose.
No nie no, musimy udawać, niestety. Też w sumie naszemu głównemu bohaterowi to wszystko jedno.
To guide all wayward souls till they've reached a quiet road. To guide all wayward desire till impassioned hearts are cooled. To guide all wayward minds to safe and sober thought. By the Father of Understanding's light, let our work now begin.
Nie! Nie podoba mi się ten odcinek. Najgorsze, co może być, dołączyć do templariuszy. Nie, to tak jakby, nie wiem, ktoś, kto był kiedyś prawicowcem, został lewakiem.
Decades ago, the Council entrusted me with the task of locating these West Indies, a forgotten place our precursors once called the Observatory. See here. Look upon these images and commit them to memory. They tell a very old and important story.
Muszę się przyjrzeć tym rysunkom, skoro tak mówisz.
For decades now, I have endeavored to locate this observatory, a place rumored to contain a tool of incredible utility and power.
Kracie! <laughs> Mogę serio?
It houses a kind of armillary sphere, if you like.
A chuj.
A device that would grant us the power to locate and monitor every man and woman on Earth, whatever their location. Only imagine what it would mean to have such a power. With this device, there would be no secrets among men, no lies.
A masz, templariuszu! Tak się to właśnie z nimi postępuje. Najpierw dostajecie zajebisty pierścionek, dostajecie jeszcze za darmo super ostrze, a na końcu jeszcze okradacie
Pure justice. This is the observatory's promise, and we must take it for our own.
Do we know its whereabouts?
waszego szefa. <laughs>
We will soon, for in our custody is the one man who does, a man named Roberts, once called a sage.
It has been forty-five years since anyone has seen a true sage. Can you be sure this one is authentic?
We are confident he is.
The assassins will come for him.
Pewnie tak. <laughs>
Indeed they will. But thanks to Duncan and the information he has delivered, the assassins won't be a problem for much longer. All will be made clear tomorrow, gentlemen, when you meet the sage for yourselves.
Się zdziwicie jeszcze.
Until then, let us drink. Let us find the observatory together. For with its power, kings will fall, clergy will cower, and the hearts and minds of the world will be ours.
Nie podzielam tego toastu. Ale kolejna misja ukończona. Okradnij... Kurwa! Mogłem ich okraść wszystkich. Szkoda, że niestety o tym nie wiedziałem. W ogóle to się bałem ich okradać, bo nie wiem na jakim poziomie w ogóle...
Rest well, Duncan.
Nie no, powinien być na maksa.
Tomorrow the treasure fleet arrives, and with it, your reward.
Nie ma czegoś takiego w Assassin's.
After which we will discuss further schemes.
Hmm.
I look forward to it.
Excelente.
Okej.
Meet me down at the docks first thing tomorrow morning.
Dobra, czyli mamy się spotkać w dokach o poranku. No i wyrzucili nas bezczelnie z tej całej posiadłości gubernatora. Jutro z samego rana. Tak, wiem, słyszałem. No i słuchajcie, jedziemy zaś w centrum miasta i zobaczmy w zasadzie... A, czekajcie. Kurier, gdzie on jest? Dobra, nie chcę mi się bawić teraz questy poboczne, bo gameplay to nie jest właśnie miejsce na takie rzeczy. Pamiętajcie, to jest gameplay, a nie let's play, ani żadne zagrajmy wy. To jest czysty gameplay, więc przechodzę samą fabułę i korzystając z szybkiej podróży przemieszczam się przez pół miasta i błyskawicznie przejdziemy sobie do tych doków, tak żeby zobaczyć, co tam w zasadzie mamy za misję do wypełnienia. No i okej, znajdujemy się na punkcie widokowym o samym... Nie, no to chyba w sumie bardziej zachodzie słońca niż wschodzie. Co prawda mieliśmy być o wschodzie, ale to nie ma żadnego znaczenia oczywiście. W Assassin's Creedzie misje się nam samoistnie dopasowują yy, do czasów, w których się mają dziać, więc tym kompletnie się nie należy przejmować. No a my zaraz powinniśmy być już tutaj w wyznaczonym miejscu. Dobra. Docieramy do tych doków.
Good morning, Duncan.
Okej, no i jesteśmy na miejscu. I pogadajmy sobie. Człowiek, którego zwą mędrcem. Któż to taki?
Good morning, Duncan. Just over here. Edward!
Cześć!
Hello, Edward!
Sie... Nie! <laughs>
I found a man to purchase my remaining sugar. Uh, quite a coup, I must say.
He just called you Edward.
Kurwa, on go przecież spali!
Oh, that's the merchant who sailed me here. Out of caution, I gave him a false name.
Ah, well done.
We'll catch up on it later.
<laughs>
Very punctual, Duncan. This way. Here he is. A man both Templars and assassins have sought for over a decade. I am told your surname is Roberts. Is this so? You recognize this, I think.
Hmm, milczysz.
According to old tales, the blood of a sage is required to enter the observatory.
We have the key. Now we need only its location. Perhaps Mister Roberts will be eager to provide it. Transfer him to my residence.
To nie będzie miła wyprawa dla niego.
Ale podążamy na razie za całym gubernatorem.
Such a fuss over one man. Is the observatory really such a grand prize?
Si, sin duda.
Najwyraźniej.
The observatory was a tool built by the precursor race. Its worth is without measure.
Precursor race. I see.
Rasa prekursorów.
One of your early letters mentioned the desire to kill the Mayan mentor, Tobai.
Widzieliście?
Were you able to carry out this
Są tutaj! Są tu asasyni!
I... I was not, no.
Tylko czekają, kiedy będą mogli się wymknąć.
Too many complications along the way.
Świetnie zrobione! Popatrzcie tutaj na dach.
A pity.
Widzicie? Też tam nie bez powodu, czy to jest chyba akurat strażnik.
But the maps you delivered with the Empire will see that job.
Tak, to był strażnik, ale asasyni są...
Aye.
Widzicie?
That's the idea.
Dach. Są tutaj! Są i nasi bracia, więc...
I don't like this route, Torres.
Niestety chyba na początku będziemy musieli jeszcze walczyć przeciwko nimi.
Stay close, Grandmaster.
Ale sam nie wiem, jak to będzie w końcu fabularnie obrócone tak, że będziemy asasynami.
I feel it too. Do not let them get their hands on the sage, at whatever cost.
Mimo już nie jesteśmy ani templariuszem, ani asasynem, jesteśmy jak na razie zwykłym piratem.
Assassins!
Dobra. Chyba przeszli do ataku. No niestety muszę z nimi walczyć! A dlaczego? Czemu? To jest niesprawiedliwe. Dobra. Okej, załatwiony. Robię to niestety z bólem serca, ale... It's just a game! Strzelaj tam tego.
The streets and alleys. They could be anywhere.
No ładuj, będę szybszy! Okej. Zdjęty. Moment. Muszę najpierw załatwić tutaj. Żeby mi nie przeszkadzali. <coughs> Resztą zajmę się później. Kurde, bo mi zabiją tego gubernatora. Wow. Dobra. Gdzie jest ten gubernator? Bardziej tutaj chyba trzeba będzie pozabijać. Wydaje mi się tych, którzy są wyżej, bo oni mogą robić najwięcej szkód. Dobra, tylko rób ten reloading nieco szybciej. Okej. Dobra, jeszcze jeden. Co jest? Szybciej, szybciej ten reloading. Fuck, mam jedną strzałę. A pierdzielę was. Dobra, nieważne. O, przebijaj go. Fuck, przecież są za daleko. Muszę tam podbiec. Dobra. Dalej jeszcze kolejni tutaj są? No nieźle. Nawet są w stanie nas powalić. Tego wcześniej też nie było. Co mi się bardzo podoba. Okej. Mamy cutscena. Bo po części nam się udało. Uhohoho. No cóż. Na was nie ma rady.
Ała! To musiało boleć. Dobra. Musimy złapać tego, który nam uciekł.
You're a nimble one, I'll give you that.
Z naszą zdobyczą. Kurwa, gdzie on wypierdzielił na dach. Dobra. Assassin's Mode on! Dam radę. Okej. Zbliżamy się, jesteśmy coraz bliżej. Trochę po dachach będziemy musieli tutaj poskakać.
Hang back and make this easy on both of us, mate.
Ale złapiemy go. Dobra, prostka. No skacz tam! Nie zastanawiaj się, tylko działaj. Okej. Kurde, mam wrażenie, że cały czas mi ucieka.
Stop, or I'll kneecap you.
Ja jest coraz dalej. Dobra, tak, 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 tak. Okej. Dlaczego on tak dziwnie tam poleciał? No, nieważne. Okej. Już, już, już na dachach powinno się go łatwiej złapać. Fucking shit! Ale kijowo spadł. No dobra, lecimy dalej. No pani jego nie będzie chyba aż tak proste. Ale damy radę. Chodź tu, gnoju! No. trzydzieści metrów zapierdziela jak szalony. Ma zaś wskoczył na dach. Tak, jest ewidentnie na dachu, ale chyba wpakowałeś się w niezłe sidła. Przez to, że <laughs> właśnie w sumie wszedłeś na ten dach niepotrzebnie. Nasze wrażenie, jakby był coraz bardziej zmęczony i biegł coraz, coraz, coraz to wolniej, powalenie! You are mine. I've got you.
Well done, lapdog.
Quiet.
We'll see him to the prisons, Grandmaster.
Double the watch.
Well, I'll be buggered. What an active day we've had, gents.
See, beset on all sides by our enemies, we must be more cautious.
I do wish I could remain to see our drama done, but I must avail myself of these winds and sail for England.
By all means, Captain, speed and fortune to you.
With luck, I'll return myself a governor. And with my idiot king's blessing, no less. Adios.
As for you, Mister Walpole, consider this the first payment in a long-term investment.
Żegnaj.
Gracias.
Obliged.
I would like you to be present for the interrogation tomorrow. Call around noon.
Yes, sir.
Dobra, czyli jutro mamy przesłuchanie, a całkiem ciekawa sumka pieniędzy została zarobiona, więc myślę, że jakiś fajny osprzęcik możemy sobie kupić. Człowiek, którego zwał mędrcem. No, misja kolejna zakończona.
I słuchajcie, każda kolejna misja chyba w tej grze robi się coraz, coraz, coraz to po prostu lepsza i coraz bardziej wciąga do naszej rozgrywki. Cóż kochani, ja na tym zakończę ten gameplay. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie mieć na bieżąco informacje odnośnie nowych materiałów, zasubskrybujcie mój kanał. Ja tymczasem żegnam się już z wami, pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach. Hej!